O, i dzień dobry. Właśnie teraz przyszedłem do domu i chciałem ogółem z Bombasu przyjechał do mnie gość odwiedzić i całe te o, i na pamiątkę o i mam te pieniążki. 100 rubli. I ogółem chciałem serdecznie go pozdrowić i właśnie będzie na kanale u mnie. Niech ludzie widzą, że przyjeżdżają z Moskwy teraz, a później całe te. I ogółem bardzo był zadowolony. Sami zobaczycie to na żywo. I ogółem chciałem serdecznie Was wszystkich gorąco pozdrowić. To właśnie to ja, major. A on mówił o Gigu i o tym, co pozabijali ich. I na razie, trzymajcie się.